Wiesz, mam wrażenie, że żyjemy w czasach, w których wszyscy każą nam cisnąć. Więcej, mocniej i szybciej. I jak nie ciśniesz, nie podążasz za tym trendem, to stwierdzają, że widocznie nie chcesz wystarczająco. I niby wszyscy mówią o balansie, ale w obecnych czasach balans staje się kolejną rzeczą na liście do odhaczenia. Nikt też nie mówi, że coraz częściej za tą presją stoi cisza, taka codzienna, czyli wypalenie, pustka, a czasem depresja. I to nie słabość, tylko skutek prania mózgu o byciu ambitnymi robotami. I dziś chcę pogadać właśnie o tym, o presji ciągłego rozwoju, o coachach od życia, o iluzji sukcesu w social mediach i o tym, że czasem właśnie odpuszczanie jest najzdrowszym krokiem do przodu. Zaczyna się niewinnie, zazwyczaj od motywacyjnych rolek. Wstawaj o 5:00, pracuj ciężko, nagrywaj content po pracy, nagrywaj content w pracy, a jak nie masz wyników, to widocznie nie pracujesz wystarczająco mocno albo po prostu nie starasz się tak, jak powinnaś. I wiesz co, na początku to nawet działa, bo człowiek potrzebuje bodźca, żeby ruszyć. Problem pojawia się wtedy, kiedy całe życie zmieniasz w plan do odhaczenia, a każdy wolny moment bez pracy przykrywasz poczuciem winy. Bo przecież jak nie działasz, to jest coś z tobą nie tak, to się lenisz, to się nie starasz, więc zamiast chwilę pozwolić sobie odpocząć, dajesz sobie kolejne zadania i kolejne i nakładasz sobie na głowę kolejne obowiązki, kolejne cele i frustrujesz się, dlaczego jest coraz ciężej i wcale nie widzisz tego sukcesu, który wszyscy obiecywali. I z motywacji powstaje wewnętrzny przymus, a z przymusu lęk. I w tej ciszy po muszę działać zaczyna się coś, czego nikt nie pokazuje. Spadek energii, odcięcie emocji, bezsenność, zmęczenie. To nie lenistwo, to organizm, który mówi stop. Dziś co druga osoba w internecie to coach. I ja nie mam nic przeciwko osobom, którzy mają wiedzę i etykę. Ale mamy wysyp ludzi, którzy przeczytali 2 książki o psychologii, wrzucili cytat z Instagrama i sprzedają kurs życia za 990 zł. A prawda jest taka, że psychologia to 5 lat studiów, praktyka, praca z ludźmi i świadomość odpowiedzialności za drugiego człowieka. I nie wystarczy przeczytać potęgi podświadomości, żeby prowadzić ludzi przez ich traumy. Tylko że to się klika, bo szybkie rozwiązania są łatwiejsze niż realna praca nad sobą. Natomiast kiedy ktoś jest na skraju wypalenia i słyszy, nie masz wyników, bo masz blokady, To wcale nie motywuje, to dobija. Bo tych blokad wcale nie naprawi afirmacja czy cytat z Instagrama, bo czasami to nie blokada, a depresja. A depresja to stan chorobowy, który wymaga pomocy lekarza, a nie e-booka za 99 zł od samozwańczego specjalisty. Social media stały się miejscem, w którym sprzedaż odbywa się głównie przez wpędzanie w poczucie braku. Nie zarabiasz 30 tysięcy? Robisz coś źle. Nie masz rutyny, systemu, mindsetu? To dlatego nie masz efektów. Kup mój kurs, a zmieni się wszystko. I owszem, może jednej osobie na 100 się uda, ale 99 z nich zostanie z poczuciem winy i frustracji. Ale oczywiście ta jedna osoba stanie się case study, idealnym do umieszczenia na profilu, by przyciągać kolejne osoby, które po prostu pragną rozwiązań, zmian i często pomocy, ale niestety szukają ją w złych miejscach. Nikt też nie mówi, że nie każdy musi chcieć 30 tysięcy miesięcznie, a wręcz wmawia się, że jeśli tego nie potrzebujesz, to coś jest z tobą nie tak. I nagle z potrzeby po prostu spokojnego, dostatniego życia stajesz w kolejce do wyścigu szczurów, w którym wcale nie miałaś potrzeby brać udziału. Nie każdy musi cisnąć do granic i nie każdy, kto potrzebuje odpoczynku, jest leniwy. Sprzedaż przez dobijanie to nowa forma manipulacji. Ale pamiętaj, że działa tylko wtedy, kiedy jesteś zmęczona, kiedy już nie masz siły i potrzebujesz kogoś, kto na tacy poda ci rozwiązanie i da nadzieję na lepsze jutro. Kiedy twój układ nerwowy mówi już wystarczy, jesteś najłatwiejszą ofiarą do tego, żeby wydać 1000, 2 lub 10 na wizję nowego, lepszego życia. Nie wszystko jest zero-jedynkowe i nie każde odpuszczenie to rezygnacja. Czasem to właśnie odpuszczenie pozwala ci zobaczyć, co tak właściwie ma sens. I paradoksalnie, kiedy przestajesz cisnąć, zaczynasz zauważać, co tak naprawdę działa, a co pochłania tylko twoją energię, powoduje frustrację, a wcale nie przynosi dobrych wyników. Bo to nie brak działania nas niszczy, niszczy nas brak sensu w tym, co robimy. I nie da się myśleć nad sensem, gdy głowa działa w trybie awaryjnym. Mamy wokół siebie wiele kobiet, które wpadły w stany depresyjne tylko dlatego, że nikt im nie powiedział, że wcale nie muszą ciągle chcieć więcej, że stabilność i spokój to też sukces, Bo rozwój to nie tylko działanie, to też odpoczynek, który pozwala ci dalej działać. I największy przełom dzieje się właśnie wtedy, gdy przestajesz krzyczeć do świata, a zaczynasz słuchać siebie. I oczywiście ja jestem za rozwojem. Kocham rozwój, kocham poznawać nowe rzeczy, doświadczać, bawić się tym życiem, zdobywać nową wiedzę, poszerzać horyzonty. To jest coś, co mnie napędza do działania. Ale rozwój bez uważności może stać się autodestrukcją w ładnym opakowaniu. Może zamiast ciągle cisnąć, wystarczy czasem po prostu przyjąć i zauważyć, że jesteś w procesie, a nie w rywalizacji. Wierzę, że prawdziwy sukces to nie tylko wyniki, to też spokój i zaufanie do siebie oraz świadomość, że nie musisz nikomu nic udowadniać, bo życie to nie projekt, to proces i nie musisz cisnąć, żeby był wartościowy. Więc jeśli czujesz się zmęczona, to nie szukaj coacha, który powie ci, że masz blokady, że musisz mówić afirmacje, bądź też cisnąć dalej. Poszukaj ciszy, natury, rozmowy, a nawet pomocy, jeśli trzeba, bo nie jesteś sama i uwierz mi, że nie musisz nikomu nic udowadniać. I dlaczego ja Ci o tym dziś opowiadam? Bo po latach walki, ciężkiej walki, postanawiam dziś nauczyć się odpuszczać, odetchnąć, posłuchać siebie i swoich potrzeb, bo prawdziwa siła nie bierze się z walki, tylko z wewnętrznej mocy. Dziękuję, że byłaś dziś tu ze mną. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, podaj go dalej. Może pozwoli dziś komuś również odetchnąć. Bo prawdziwy sukces to spokój.